Siemka wszystkim. Jesteśmy w okolicach Jeleniej Góry, miejscowość Rybnica. Taki krótki filmik dla pasjonatów koni. Co wy na głowach macie, konie? No i coś na głowach mają, Marcin. Nie? No ale ten, kto w temacie, to napisze, co mają na głowach, a kto w temacie, to wiem.
Termomaster pisze, a to żeby co, żeby...
Nie wiem właśnie, dowiemy się.
To na oczy jakaś ochrona ten ma.
Może.
Kuń, chodź.
<laughs>
Koniu.
No to tyle. Dla sympatyków koników taki filmik. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I lecimy do zaś. Siemka.